Polub i zasubskrybuj już teraz, albo będziesz miał pecha przez cały następny tydzień. Istnienie dinozaurów od dawna intryguje świat nauki, ponieważ kiedyś były one najprężniej rozwijającym się gatunkiem na planecie. Dinozaury przeżyły swój czas i zostały zmiecione z powierzchni Ziemi przez bomby asteroidowe o wartości miliardów dolarów, porównywalnej z bombą z Hiroszimy. Naukowcy uważają, że ani jeden dinozaur nie przetrwał apokalipsy miliony lat temu, a ich skamieniałości opowiedzą nam ich historię. Jednak ostatnio pojawiły się dowody obalające tę teorię, co rodzi wiele pytań. Co by było, gdyby dinozaury, które przetrwały, nauczyły się lepiej ukrywać, gdy pojawili się ludzie? Cóż, wkrótce się o tym przekonacie, prezentując dinozaury uchwycone na żywo. Velociraptor złapany w lesie. Nie można zacząć listy dinozaurów i pominąć takich fajnych jak T-Rexy i Velociraptory. Nie zważywszy na znaczące role, jakie odegrali w Parku Jurajskim, ale wygląda na to, że tym okrutnym potworom udało się przetrwać masowe wymieranie, a filmy mogą nie być jedynym miejscem, w którym można je zobaczyć. Chociaż źródło tego filmu jest nieznane, twierdzi się, że pokazuje on velociraptora uciekającego do lasu. Na początku jest dość rozmazany, ale po powiększeniu z pewnością dostrzeżesz magię. To tak niewiarygodne, bo nie potrafimy racjonalnie wytłumaczyć, jak drapieżny ptak przetrwał tak długo w tych rzadkich zaroślach. To i wiele innych pytań wywołało falę krytyki w internecie. Podczas gdy niektórzy twierdzą, że stworzenie pochodziło z pobliskiego lasu, gdzie żywiło się małymi, nieszczęsnymi zwierzętami, inni są bardziej sceptyczni, twierdząc, że nagranie mogło być dziełem sprytnego montażysty, który prawdopodobnie gra na naszej inteligencji lub próbuje przyciągnąć więcej widzów. Cóż, jeśli tak jest, to chylę czoła przed pomysłodawcą tego filmu. Rzeczywiście, zdobył serca milionów zarówno wierzących, jak i wątpiących. Klip wygląda całkiem realistycznie i przekonująco. Pterozaur z Ohio. Oglądając film, można było zobaczyć ptaka latającego dookoła, szybującego w całej swojej majestatyczności, kuszącego każdego przeciętnego widza. Przypuszczamy, że to jedna z pierwszych atrakcji, która skłoniła twórcę tego klipu do udokumentowania tego krajobrazu. Niestety, ten ptak nie jest zwyczajny. Wierzymy, że już to wiesz. Przynajmniej jego wielkość i pazury na skrzydłach by go zdradziły. Powinieneś więc myśleć o potężnym nietoperzu, prawda? Jednak bez tego pięciopalczastego kręgu to nie może być nietoperz.
Nawet gdyby tak było, jak wytłumaczyć grzebień na jego głowie? Tylko pterozaury są znane z takimi cechami, ale wyginęły sześćdziesiąt sześć milionów lat temu, a przynajmniej tak nam się wydaje. A co, gdyby nigdy nie odeszły? Cóż, to zostawimy wam. Namokele Mbembe. W pewnym momencie pewnie zastanawiałeś się, czy mit kiedyś się nie ziści. Wystarczy pobieżne zapoznanie się z legendą Ogopogo i Lewiatana. Zobaczysz, że wszystkie mają swoje korzenie w rzeczywistości. Spójrz na przykład na Krakena. Inspiracją było istnienie gigantycznej kałamarnicy. Z Namokele Mbembe nie jest inaczej. Ale dobra wiadomość jest taka, że jego podstawę uchwycono na zdjęciu. Początkowo trudne do znalezienia, to zdjęcie, które wygląda na nieostre, jest jednym z niewielu, na których można powiązać profil Namokele Mbembe, potwora o długiej, smukłej szyi, ważącego co najmniej dwa razy więcej niż hipopotam. Jeśli szczegóły są dokładne, Namokele Mbembe z pewnością musi być dinozaurem. Być może rodzajem zauropoda z rodziny dinozaurów o czterech nogach. Uważa się, że zamieszkuje kotlinę Konga. Namokele jest pływakiem, który żyje w jaskiniach i zabójcą, który żywi się liśćmi. Tak, wiemy, kilka niewyraźnych ujęć i filmów z testamentem nie wystarczy, by przekonać świat nauki. Jeśli okaże się to prawdą, co dalej? Zwłoki Zoyomaru. Zoyomaru był japońskim statkiem rybackim z lat dziewięćdziesiątych, którego załoga interesowała się wodami Nowej Zelandii. Wszystko szło im normalnie aż do piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy rybacy na pokładzie złowili coś, co przykuło uwagę środowiska naukowego. Załoga podobno była w podróży służbowej trzy mile od brzegu, gdy w ich sieciach uwięziono rozkładające się zwłoki dziwnie wyglądającego zwierzęcia morskiego. Zgodnie z opisem, duże ciało miało około trzydzieści trzy stóp, ok, dziesięć metrów, długości od nosa do ogona. To, a także wiele innych fizycznych podobieństw, naprowadziło na przypuszczenie, że mógł to być silnie rozłożony plezjozaur. Ponieważ nie mogli dokładnie określić, jaki to gatunek ryby, zabrali jej zdjęcie i kilka fragmentów do laboratorium.
Po wielu kontrowersjach pewne dane biochemiczne ujawniły, że stworzenie to prawdopodobnie był rekin falisty. Może to ich wyobraźnia nas zmyliła, a może naukowcy się pomylili. W końcu nie dysponujemy tkanką starożytnego plezjozaura, którą moglibyśmy porównać, więc nie możemy wykluczyć możliwości, że jest to historyczne zwierzę. Mały brachiozaur na ulicy. Jakiś czas temu w mediach społecznościowych pojawiło się nagranie przedstawiające małe dinozaury przechodzące przez ulicę. Każdy, kto je zobaczył, był zdumiony tym zaskakującym odkryciem. Założymy się, że i ty zakochałbyś się w tych uroczych małych dinozaurach. Jeśli mamy rację, z pewnością przypominają zminiaturyzowanego brachiozaura, a dokładniej Savannosaurusa, gatunek roślinożernych dinozaurów o długiej szyi, którego skamieniałości pochodzą z Australii. Ale nie ekscytuj się jeszcze. W tym filmie jest zbyt wiele błędów i nie musisz być sceptykiem, żeby znaleźć w nim jakieś wady. Poza tym, że nie wiemy, jak to nagranie trafiło do obiegu, przedstawione tu zwierzęta w żaden sposób nie mogą być dinozaurami. Chociaż film to potwierdza, wystarczy zdobyć oryginał i obejrzeć go trochę dłużej, albo spróbować odtworzyć klip od tyłu. Wtedy przekonasz się, że zwierzęta na filmie to w rzeczywistości fretki. Film został jedynie zmanipulowany tak, aby odpowiadał naszej wyobraźni, co najwyraźniej zadziałało dzięki wyrazistemu obrazowi, jaki wszyscy mamy z Parku Jurajskiego. Samotny dinozaur pod mostem. To zdjęcie zostało zrobione przy drodze w nieznanym miejscu i przykuło naszą uwagę wśród innych, przedstawianych jako dowód na obecność dinozaurów zauważonych na zdjęciach. Na zdjęciu widać tyranozaura niemal uśmiechającego się do obiektywu, jakby był to celowy zabieg. Wygląda zbyt realistycznie i w tym tkwi problem. Możliwe, że to po prostu kolejny z tych animowanych obrazków, stworzonych po to, by przyciągnąć uwagę. T-Rex na London Street. Wyobraź sobie, że pewnego ranka idziesz do pracy i widzisz na ulicy gigantycznego dinozaura. Twoja następna reakcja to ucieczka, prawda? Będzie jeszcze gorzej, jeśli jesteś fanem filmów o Juraju. Tak właśnie panowała atmosfera na ulicach Londynu w czerwcu dwa tysiące piętnastego roku, gdy użytkownicy dróg zobaczyli ten dziwaczny widok rannego tyranozaura Rexa. Napięcie może jednak osłabnąć, gdy uświadomisz sobie, że zwierzę krwawi i jest związane. Mimo to, to wciąż dinozaur.
Ten czternastometrowy potwór, który przyciągał wzrok i zdjęcia wielu osób, został stworzony sztucznie. Była to pierwsza na świecie replika T-Rexa z zachowaną pełną anatomią. Nawet krew była sztuczna. Pionier paleontologii, doktor Tony Herridge, który pomagał w projektowaniu, zauważył, że naturalnej wielkości kopia została zbudowana, aby wzbudzić uznanie dla historycznego zabójcy i nowicjuszy. Pomimo tego, że była wykonana z plastiku, była tak realistyczna, że wielu myślało, że widzieli prawdziwą rzecz. Mistrz w jeziorze Champlain. Od ponad wieku jezioro Champlain jest miejscem tajemniczych obserwacji potwora morskiego. Mówi się, że ten słodkowodny akwen, rozciągający się na dwieście kilometrów między Nowym Jorkiem a Vermontem, jest siedliskiem stworzenia przypominającego plezjozaura, którego fani pieszczotliwie nazywają mistrzem. Jeśli się nie mylimy, doniesienia mówią o prawie trzysta różnych spotkaniach, z których wiele potwierdza, że w jeziorze żyje bestia o długości około sześć metrów. Jednak nie było na to konkretnych dowodów aż do dwa tysiące piątego roku, kiedy to rybak o nazwisku Doug Affolter i jego żona odkryli jakość nagrania. Nie możemy z całą pewnością stwierdzić, co czaiło się pod wodą, ale bliższa analiza stworzenia ujawniła jego długą szyję i żółwie ciało z klapami. Opis ten pokrywał się z wcześniejszymi opisami, jakie świadkowie podali na temat Champ. Aby dodać nieco autentyczności nagraniu, dwóch emerytowanych analityków kryminalistycznych F B I potwierdziło, że nagranie nie zostało w żaden sposób zmanipulowane. Champ rzeczywiście został uchwycony na kamerze. Nie wiemy, czy to dinozaur, czy wieloryb. Równie dobrze może to być rodzima odpowiedź na potwora z Loch Ness. Czas na dzisiejszy najlepszy wybór. To może być dowód na powrót królów potworów. Możemy tylko przypuszczać, że będzie inaczej. Jeśli nie, to być może mamy tu do czynienia z kolejnym parkiem jurajskim.